Dzień dobry, witam Was ze schroniska w Gaju. Zakończamy dzisiaj trzecią edycję Łapa w Łapę. Jak widać, w końcu smakołyki dla zwierzaków dojechały. Witam Was serdecznie i zapraszam na nasze social media.
A ja jestem bardzo wdzięczna, że dzisiaj w schronisku w Gaju możemy gościć Sławka z firmy BioFeed. E, Dla nas żywienie naszych zwierzaków to jest przeogromna podstawa. Dotarło do nas mnóstwo podarunków od firmy. E, Starczy nam to, myślę, na kilka dobrych miesięcy. Karma jest najwyższej jakości, z czego jesteśmy bardzo dumni, bardzo, bardzo dziękujemy. Przekazuję podziękowanie i chciałam jeszcze zbić piąteczkę.
Dziękujemy bardzo. <laughs> Łapa w łapę. Dzień dobry jeszcze raz. Słuchajcie, zapraszamy Was serdecznie do schroniska w Gaju. Przyjeżdżajcie osobiście, pomagajcie wyprowadzać zwierzaki na spacery. Wchodźcie na nasze social media, pomagajcie ile możecie, zwierzaki na Was czekają. Pozdrawiam serdecznie.